No cześć wszystkim. Kolejna odsłona. Tym razem też na podwórku. Nie jestem na grzybobraniu, ale mam tutaj na tym samym pniaku, na którym był ten wachlarzowiec, mam prawdopodobnie to jest lakownica spłaszczona. Tak to wygląda. Także mówię, takie ciekawe gatunki grzybów też warto omawiać. To jest grzyb oczywiście niejadalny. <clears throat> Tak on wygląda. Pniak jest martwy, obrośnięty też. Także trudno trochę dostrzec tego grzyba. Tak to tutaj wygląda. Na razie więcej ciekawych gatunków tutaj nie widzę. Tylko tego jednego. To jest grzyb pasożytniczy, rosnący właśnie na pniakach. Na pewno też go można spotkać i w lasach. Takie grzyby też warto właśnie brać pod uwagę, omawiać. To mój trzeci filmik na kanale Grzybowe Wędrówki. Przypomnę, że ten kanał nie będzie dotyczył tylko grzybobrania, ale omawiania też poszczególnych okazów. A że tu się nadarzyła okazja, to dlaczego mam nie skorzystać z niej? Tak wygląda, jeszcze raz przypominam. Prawdopodobnie lakownica spłaszczona. Grzyb nadrzewny, pasożytniczy. Nie będę go urywał, bo nawet ciężko. Dobra. Cyknę kilka fotek oczywiście. I to byłoby na tyle. Także lajki, suby, komentarze mile widziane. I do następnego filmiku. Trzymajcie się i cześć.